Siema. Nagrywam dzisiaj film o wczesnej godzinie, bo praktycznie o 6. Nie chce mi się prawie nic. Ale dobra, zmieniamy skinka. To po prostu taki krótki, krótki będzie odcinek, nie mam siły aż tyle nagrywać. I tyle, daję powiadomienie, że na pewno dzisiaj nie nagram długiego odcinka, bo dzisiaj mam urodziny klasowe o 12, a jeszcze przed tym mam spotkanie w kościele, no bo w końcu idę do komunii w maju. Proszę, przebaczcie mi to i naprawdę ja nie mogę. Nie mam za dużo czasu. Też zaraz mnie przyjdą rodzice, kurde, obudzić. A ja nie śpię. Ale dobra. Wy widzicie, ile to będzie tego? Tutaj będzie takie gówno. Tutaj również. Nie no, no to jest laser też. To ja lubię akurat. No. Nic więcej wam nie powiem, bo nie mam siły. O, i jeszcze nie wiem, czy ktoś z was wie, ale w sklepie jest do odebrania darmowy skin. Tylko go muszę znaleźć. Ja go sobie już odebrałem, tego skinka. To jest jak coś kosmonauta. Ale nie taki. Tylko inny, nie umiem go znaleźć. O, ten. To jest legenda. Ta Sisunaut. To jest. Macie do odebrania taką legendę zarąbistą. Bo możecie sobie zyskać legend. Zapewne jak gracie bez pieniędzy, to mnie nie przebijecie. Również w specjalach. No ja mam już trzy. Ale dobra. Bierzcie legendy, bo nie są tak długo. Ja nie patrzyłem na czas, ale na pewno nie są długo w sklepie. A więc odbierajcie je szybko i miejcie się dobrze. Trzymcie się, trzymcie się.